Hej, cześć, witajcie, jestem A Z M i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Plague Incorporated. Evolved. E, I tak, może na samym starcie jeszcze was troszeczkę przeproszę, ponieważ w ostatnim tygodniu nie było filmów ode mnie. E, no ale problem jest taki, że tak jakby za dwa dni, czyli w ten czwartek, piszę pierwszą moją maturę, rozpoczynam mój sezon matur, więc e, rozumiecie, chciałem się po prostu pouczyć. E, w tym momencie znalazłem sobie tak trochę pięć minut między nauką a spaniem, żeby coś nagrać. Dlatego właśnie to zrobię. W poprzednim tygodniu poprosiłem Bloom, żeby przysłała dla was jakiś film, więc e, myślę, że nie jesteście z tego powodu jakoś bardzo niezadowoleni. Natomiast przechodząc do dzisiejszej gry, e, postanowiłem zagrać główną grę, ale tym razem troszeczkę inaczej niż zwykle. E, dziś zrobimy coś, czego na tym kanale jeszcze nie było, mianowicie pójdziemy po osiągnięcie. E, o, jakie, o jakim osiągnięciu mowa? Nazywa się bodajże I have no idea i polega na tym, że musi w ciągu pierwszego roku gry e, rozwinąć niewydolność wielonarządową i wygrać. Więc no, jest to dosyć szalone. Postanowiłem, że najlepszy do tego będzie, e, wiecie, wirus. Dlatego weźmy mu darwinistę, supresja. <clears throat> Koszty zdolności nie rosną, ale łatwiej wyleczyć. Czy ja wiem, czy jest mi to potrzebne? Powiedzmy, że tak. To mi chyba nie jest potrzebne. Weźmy sobie w takim razie... Hmm. Nie pamiętam, jak dokładnie tym grałem wcześniej. Ale załóżmy, że te geny są ok. To weźmy sobie poziom brutalny, niech będzie. Hyperkukle, Boże. Panic Blight, niech będzie. Brzmi ładnie. E, I zaczniemy w jakimś wilgotnym kraju. Indonezja czy Azja Południowo-Wschodnia? Polecimy w Indonezji, kiedyś tam zaczynałem, było fajnie. Dobrze. No to lecimy z tym. Od razu na początku przydałoby się... A to nie jest multiplayer. No tak, nie da się ukryć. <clears throat> W ciągu pierwszego roku gry, czyli do dwa tysiące osiemnastego piątego, no załóżmy, że pierwszego, muszę wyewoluować niewydolność wielonarządową. No to będzie trudne, nie da się ukryć. Dobra, mamy torbiele. To może od razu pójdźmy w rozprzestrzenienie przez objawy. Pójdźmy tą ścieżką. Olejmy wszystko inne. <clears throat> Chociaż w sumie objawami i tak nam się zajmie nasz wirus sam z siebie. O! To jest coś, co powinniśmy wziąć. Nie, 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 nie dewoluujemy tego. Zwiększmy szanse na mutację. Anemia. Dotkliwy objaw, który da nam trochę D N A, natomiast nie jest jakoś bardzo użyteczny. W tym momencie mamy już bardzo dużą niestabilność. Powinienem był zrobić to wcześniej. To jest drobny błąd, ale jednak miesiąc straciłem. A w tym momencie zostało mi ich jedenaście. Ropnie. Okej, ładnie się rozprzestrzeniamy. Teraz potrzebujemy wody oraz powietrza.
To nam pozwoli łatwiej opuścić wyspę przez statki. Panic Fly Blight dostaje się do Azji Południowo-Wschodniej. Bardzo dobrze. Co pięknie. Prawdę mówiąc, nie wiem w jaki, w jaki sposób, ale niech będzie. Kichanie. Piękny objaw. Trzeba obserwować czas. <clears throat> Hemofilia. Niedługo zaczną nas leczyć. Objawy są bardzo ładne, ale co z tego? No to mało punktów D N A. Mam ten odruch wchodzenia teraz w menu, menu choroby i mi się wydaje, że wtedy cały czas gra trwa, natomiast ona nie trwa, bo to nie jest multiplayer. Eee, dobra, zwierzęta gospodarcze nie. Nowa niepokojąca choroba rozprzestrzenia się. Indonezja. Zespół diagnostyków zidentyfikował nową chorobę, którą nazwano Panic Blight. No dobra, czyli już zostaliśmy zauważeni. E, mamy trochę punktów D N A i możemy je pięknie rozdać. E, na pewno przydadzą się ptaszki. Na razie niech to będzie tyle. Indonezja, rozpoczęto pracę nad lekarstwem. Sama Indonezja nas nie wyleczy. Natomiast dobrze byłoby, jakby jednak nasza choroba rozwinęła jakieś, nie wiem. O, mamy już śmiertelność. Gdzie jest w ogóle je nadwrażliwość? Tutaj. Eee... Nie da się ukryć, że dobrze, gdyby tutaj w tą ścieżkę poszła nam e, nasza niestabilność. Jak widać, nie idzie. E, medycyna, w ogóle nie mamy żadnych odporności. Dobra. Rzeczywiście, bo że zupełnie to olałem. Paraliż. To jest akurat bardzo fajny objaw, jeśli chodzi o spowolnienie badań. Teraz dostaniemy sporo D N A, które możemy wydać na odporności poszczególne. To jest taki bazowy zestaw odporności. Następna jest, jest oczywiście uodpornienie genetyczne. Możemy sobie jeszcze wziąć tutaj. Jeszcze paranoja, szaleństwo, takie, to, takie objawy bardzo pomogą nam spowolnić pracę nad lekiem. A jest to brutal, więc trzeba pamiętać, że te prace nad lekiem są dosyć konkretne. Weźmy jednak najpierw ptactwo jeszcze. Ile tu jeszcze krajów nie jest zarażonych? No sporo, nie da się ukryć. Zwłaszcza tych biednych w gruncie rzeczy. Ale nie wiem, potrzebujemy też odporności na zimno drugiego poziomu. Bo bez tego nie zarazimy Kanady, ani Grenlandii, ani tego typu krajów. Dobra. Uodpornienie genetyczne, bo naprawdę zaraz wpiszą nas na listę obserwowanych chorób.
W gruncie rzeczy odporności mamy wcale, wcale nie takie złe. Yy, czas. Do piątego. Dobra, zbieramy D N A. Bo potem może mnie nie być stać. Niewydolność narządowa, sam ją zmutował. Bardzo dobrze. Eee, no to chodźmy sobie pod zwierzątka. Jest taka możliwość, że będziemy musieli wyewoluować, wiecie, ekstremalną zoonozę. Przygotujmy się na taką ewentualność. E, nie wiem, czy martwica nie byłoby dobrym pomysłem, tylko boję się, że wtedy będziemy mieli zbyt dużą śmiertelność. Ale wiecie, to by się ładnie kombowało, bo im więcej ciał, tym więcej byłoby e, tych... Tym więcej byłoby nośników e, wektorów choroby. Dobra. Mam odporność drugiego? Mam odporność drugiego tutaj. Um, poczekajcie, gdzie jeszcze się nie dostaliśmy? Ogólnie tutaj, zimne kraje. Ale co ja poradzę na to? Na Karaiby też się nadal nie dostaliśmy. Weźmy może wodę. Nie wiem, może coś to da. Dobra, bardzo ładnie dostaję punkty D N A. I zabi- ale zabijam tak szybko, że to jest okropne. Czy ja naprawdę mam odporno- tak moc, dużą odporność na leki, bo mnie leczą jak cholera. Czy to spowolni jakoś pracę nad lekiem? Nie, ale nadal mogę wziąć jeszcze śpiączkę. Dobra, ale już więcej, już nie jestem w stanie więcej wziąć. I powinienem zminimalizować śmiertelność z innych objawów. Wstrząs hipowolemiczny, krwotok wewnętrzny. No, to są bardzo śmiertelne objawy, które nie są mi do niczego potrzebne. Tak, tak. To przyspieszy. Zwiększy mi w sensie dotkliw-, zakaźność. Grenlandia i Filipiny. Obydwa te kraje wciąż nie zamknęły granic. Na Filipiny widzę, że się dostałem. Pocze- teraz tylko czekaj na Grenlandię. Może nie będę czekał na Grenlandię. Zróbmy tak. To mi też jeszcze trochę zwiększy zakaźność. No, Grenlandia zamknęła granicę, ale nadal jest spora szansa, że dostaniemy się tam przez zwierzątka.
Mm, aby pomóc sobie tutaj weźmy odporność na leki. Tak, pomogło. Hiszpania. Wymiotowanie na odległość, kombinacja objawów, bardzo dobrze. Kanada i Nowa Zelandia nie są jeszcze zarażone w pełni, ale one już ogólnie to upadają. Tylko żebyśmy zdążyli dostać się do Grenlandii. Guzy. Cholera, no to jest problematyczne, zabijamy tak szybko. Znowu zmutowałem jakiś śmiertelny objaw? Zakażenie ogólnoustrojowe jest śmiertelne. Guzy są śmiertelne. No tego nie, nie zdewoluuję. Chodzący trup, kombinacja objawów. Guzy. Pozbądźmy się guzów. Jeśli mi się nie uda dostać na tę Grenlandię, to będzie tylko kwestia pecha tak naprawdę, bo publiczna defekacja, kombinacja objawów, oczywiście wszystkie fajne kombinacje im wchodzą. No nie, Grenlandia się chyba utrzyma. Świńska grypa, kombinacja objawów. Odblokowano osiągnięcie, kwik, kwik. Ciekawe, nie mam tego, nie miałem tego nigdy. Zapalenie... Zapalenie nie jest potrzebne. Nie wiem, czy mogę zdewoluować tą niewydolność wielonarządową. To mi tak już w tym momencie niewiele da. Nie wiem, dlaczego ten event się nie striggerował. Wziąłem to odpowiednio wcześnie i żaden inny kraj, na żaden inny kraj nie zmarnowałem tego. Powinno mi się to striggerować, a się nie striggerowało. Cholera. Dobra, czyli się nie udało. Taktyka była dobra, jak widać, bo zrobiliśmy to na, tak naprawdę bez żadnego problemu. Ale nie rozumiem, dlaczego ta Grenlandia na koniec się nie zaraziła. No, po prostu kwestia pecha. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz subskrypcji. I do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że te, to osiągnięcie zaliczę sobie już poza nagraniem, natomiast e, mam też w zamiarze zaliczyć kilka innych, więc do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!